Hej, hej, zapraszam cię serdecznie do sklepu Genesisa. Są tam fajne myszki, klawiatury, słuchafony i wiele więcej. A wiesz, co też jest fajne? Specjalny kod dla ciebie. HADES, który daje ci 10% zniżki. Tak, 10% zniżki! Nie przesłyszałeś się na wszystkie produkty, więc jest to mega opcja, aby zaoszczędzić i mieć fajny sprzęt. No, dzień dobry, dzień dobry, moi kochani, witam was w kolejnym odcinku z Robloxa, a dzisiaj jesteśmy w najbardziej niesamowitym tajkunie świata, czyli jesteśmy w tajkunie wróżek. Dzień dobry, tak, <laughs> jesteśmy w tajkunie wróżek, słuchajcie, i dzisiaj będziemy wróżką. Dzisiaj stajemy się wróżką. Jezu, jak ja nie potrafię w słuchawki, nie? No jak widzicie, w ogóle łapeczkę w górę zostaw i oczywiście subika, jeśli tego nie robisz, bo 70%, słuchajcie, oglądających ten film nie subskrybuje kanału, a lecimy po 100 tysięcy widzów i super byłoby to wbić. No więc, moi kochani, dzisiaj lecimy, stajemy się wróżką. Wróżką się stajemy, mega dropper kupujemy, bang! Wróżką się te, nawet prawie się rymowało, rymowało się, nie wiem, napisz w komentarzu, czy się rymowało. Patrz, jaka produkcja nagle się robi, można cash razy dwa wziąć, ale my nie chcemy. Nie chcemy, bo wróżki nie kupują takich rzeczy. Ultra dropper, dobra, kupujemy ultra, o. Bo to za Robloxy są, a to ja nie chcę. Bo to są za Robloxy, to nie, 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 no nie, nie oszukujmy się, ten trybik nie zasługuje na aż takie wsparcie finansowe, bo jednak jest, no słuchajcie, jest on taki jaki jest, taki sobie, więc pozbierajmy pieniądze jak uczciwi obywatele tego kraju, jak wróżki. Wróżki, w ogóle jesteśmy wróżką, jesteśmy wróżką powietrza, czyli jak puścimy gaza, to taką gazową jesteśmy czasem <laughs> wróżką. Co za bezsens, co? Ale wróżki, słuchajcie, mogą okradać kolegów, więc my zaczniemy okradać wszystkich, kogo się tylko da. Przed chwilą okradłem integr tele pele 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 tego kolegę i p i p i p i myk i my. Coś nie pykło. Coś nie pykło, słuchajcie, ale w ogóle patrzcie, jakie mam portasy. Jakie mam portaski, ty są takie portaski portasowate, no nie? Weźmy pieniądze, zanim jakiś ziomeczek mi będzie chciał ukraść. Bierzemy sobie dłopeła i tu za 2000 kolejny dłopeł. No nie, no nie, tak nie można. Halo, policja. Może cooldown szedł, dzień dobry. Ja przyszedłem tutaj po darowiznę dobroczynną, dziękuję, no i elegancko. Dobroczynna darowizna zrobiona, zbieramy 400 golda, kupujemy kolejnego dropera, mając 2000 lecimy sobie buy power cure dropper, oh yeah.
No i okej, słuchajcie, mamy 30 tysięcy, no nie, generalnie i kupujemy sobie ścianę naszego wróżkowego królestwa, słuchajcie, mamy trawę nawet. Możemy mieć gravity coila, no i elegancko, no tak jak na wróżkę tą cacuszkową przystało, kurde, powiedziałbym, możemy teraz okradać ludzi. Ale mamy tylko jedną osobę do okradania, więc jest przypał. Uuu, złoty. No i słuchajcie, mamy złote shuriken. Jak to działa? Dobra, i im bardziej przytrzymam, tym dalej to leci, okej. Dobra, panie, pyk, pyk, cię pyk, dobra. Dobra, nie będę cię krzywdził. Nie będę cię krzywdził, bo wróżki nie krzywdzą ludzi. Wróżki nie krzywdzą ludzi. Czemu to się nie kupiło? Kupiło się, dobra, mamy ścianę, mamy kolejne piętro, słuchajcie, mamy schody. No ale patrzcie, jakie to schody. Latające schody uniwersal, co? Nie wiem. <laughs> Co? Nie wiem, dobra, kupujemy kolejny, słuchajcie, dropper. No i patrzcie, to jest dropper. Nie przeczytałem, jaki to jest dropper, ale to jest dropper, który daje nam jakieś maluteńkie kamyczki i to w sumie tyle z obecnych zakupów. No dobra, niech będzie, kupujemy cash razy dwa, bo za długo to się ciągnie, słuchajcie. Co prawda nie jestem totalnym fanem tego, ale zrobię to. Nie robię tego dla siebie, robię to dla was, żeby pokazać wam ten niesamowity tycoon do końca, bo to jest niesamowite, co tu się dzieje, słuchajcie. Możemy być, patrzcie, widzicie tamtą tęczę? Tamtą tęczę jednorożki. No właśnie, dla nich to robię i dla was, moi młodzi widzowie, dla was właśnie. I w sumie, patrzcie, kupimy sobie tutaj półeczkę na broń. No to co, zobaczmy, co jesteśmy w stanie kupić za 100 tysięcy. Wydaje mi się, że najbardziej nieziemskie rzeczy, jakie możemy. Czyli na przykład kupujemy sobie ściany, żeby nikt już nigdy do mnie nie wszedł. A to już... Ja myślałem, że już wszystkie ściany kupię, nie? Ja myślałem, że ja już wszystkie ściany kupię, a tu wychodzi na to, że nie, że jednak nie kupiłem wszystkich ścian, ale najgorzej, ale najgorzej. A ja bym chciał kupić wszystkie ściany, naprawdę, naprawdę, ja bym chciał ogólnie kupić wszystko, no nie? Kurde, i nie mogę, no nie mogę po prostu, a chciałem, naprawdę chciałem, no nie? Może, o tak, słuchajcie, to jest ta, mamy skrzydełka. Mamy skrzydełka wróżkowe, teraz mogę być prawdziwą wróżeczką, która i tak nie ma pieniędzy, a potrzebowałaby. Ale mamy skrzydełka i sexy pantalony. Ej, słuchajcie, bo chciałem zacząć kontynuować film i nagle... I nagle tu nie ma podłogi. Jakby, w sensie, była tu, halo, halo, ale tu była podłoga. Halo, była tu podłoga. Co się stało z moją podłogą? O mój Boże, tak jest, o ta. A, Coś nie pykło, <laughs> słuchajcie. Coś nie pykło. O nie, dobra, ja się zmieniam. Mamy dach, słuchajcie, udało nam się. O, ktoś się wywalił tu. Jest trochę smutek. Ale tylko troszeczkę. Tak, tylko troszeczkę. Tyci, tyci, tyci. Co my tu mamy? Mega wróżkowy miecz. Mamy tutaj, co my tu mamy? Jakieś bandaże. I prócz tego nie możemy się ruszyć. Zniknął nam ekwipunek nagle. Nagle zniknął nam ekwipunek i ja nie wiem, co się dzieje. Halo, wstawaj, księżniczko! Co się dzieje? Co się dzieje? Ej, przepraszam bardzo, ale ja bym chciał wiedzieć, słuchajcie, co się stało z tą podłogą. Naprawdę, przecież tu widzieliście to, że tu była podłoga. To brzmi, jakby jakiś cheater wszedł. I jakiś cheater po prostu se to usunął. Słyszałem takie przypadki, że tak się dzieje, ale o co chodzi, słuchajcie? Nagle, o, ja mam grzyby mam grzybki na tym, na dachu, wow! Niesamowite, nie? Takie tajkuny lubię najbardziej, powiem wam. A zawsze się zastanawiam, czemu ludzie w nich grają? Co jest niesamowitego w tych tajkunach? I takie... To jest niesamowite, słuchajcie, znikająca podłoga. Znikająca podłoga jest niesamowita w takich trybach. Słuchajcie, no w sumie to skończyliśmy cały trybik. Nie ma sensu tutaj przedłużać. Jak widzicie, no nie wiem, czy to jakiś cheater, czy coś, no nie wiem, znikła nam podłoga była. Moi kochani, ja wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnych filmach. Tam macie poprzednie filmy oczywiście, na które was zapraszam. Trzymajcie się. No i cześć, pa pa, bang.